Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Brat Robert Krawiec, kapucyn. Chcemy zastanawiać się dzisiaj nad modlitwą wstawienniczą, którą tak często praktykował święty Ojciec Pio, ponieważ przed Panem Bogiem jako kapłan, jako zakonnik bardzo często się modlił. Sam mówił, że modli się za biednych grzeszników, uważał siebie też za takiego grzesznika, ale polecał się innym za dusze w czyśćcu cierpiące. Naśladował Pana Jezusa w tym wołaniu o miłosierdzie, o litość wobec innych. Na początku, czym jest modlitwa wstawiennicza? Jest to zwracanie się do Pana Boga, prośba do Niego skierowana w czyjejś intencji za jakąś osobę, sytuację, czyli modlimy się w sprawie, w intencjach osób czy osoby, wołamy właśnie jakby w jej imieniu. W modlitwie tej niezwykle ważne są dwie kwestie: otwartość omadlanego oraz dyspozycyjność osoby modlącej się. A więc otwartość zakłada prawdziwą chęć zmiany swojego życia, odwrócenie się od zła, a także bycie szczerym wobec samego siebie i Pana Boga. Natomiast dyspozycyjność osoby modlącej się to polega na stałej gotowości do służby, bo modlitwa jest też służbą, jest miłością, jest posługą. Gotowość owa wyraża się w stałym wzroście modlącego się. Bardzo ważne jest to, żeby to Duch Święty prowadził modlitwę, Pan Bóg prowadził, by nie były to pomysły człowieka. Człowiek jest tylko lichym narzędziem w ręku wszechmogącego Pana Boga. Praktyczny sposób modlitwy wstawienniczej: na początku warto wielbić Pana Boga, potem dziękować za wszystkie łaski, następnie, jeżeli można, to należy modlić się za daną sprawę, daną osobę. Modlitwę należy przeprowadzać w ścisłym takim zjednoczeniu z Panem Bogiem. Zawsze należy jakby słuchać Pana Boga, Ducha Świętego, nawet czasami wbrew pomysłom osoby, która do nas przychodzi. Sam człowiek czasem sam nie wie i nie rozumie, czego naprawdę potrzebuje. W modlitwie zatem musi istnieć naprawdę bardzo głębokie zjednoczenie się ze Stwórcą, z Panem Bogiem, a osoba modląca się za daną osobę ma jakby słuchać no, najpierw Pana Boga, co Pan Bóg chce. Modlimy się według wskazań modlitwy Ojcze Nasz o sprawy Boże, o to, by Pan Bóg był w tej osobie najpierw uwielbiony, by wypełniała się wola Boża, realizowało się Królestwo Boże, a później sprawy doczesne. Zazwyczaj osoby proszą o zdrowie, o, o pracę, o takie doczesne, ważne, ale nie najważniejsze kwestie. Podczas modlitwy wstawienniczej należy zapytać osoby, nad którą się modlimy, o jakiś plan życia, postępowania. Jest to bardzo ważne w życiu duchowym, kiedy pewne rzeczy są harmonijne, poukładane.
Porządek jest bardzo potrzebny i musi być zachowany. Sam Duch Święty jest Bogiem porządku i ładu. Po modlitwie o duchowe uzdrowienie człowieka bardzo często następuje również to uzdrowienie fizyczne. Najpierw modlimy się o uzdrowienie relacji z Panem Bogiem, o to, by dana osoba nawróciła się, zawróciła ze złej drogi na dobrą. Im większe jest zaufanie człowieka do Pana Boga, tym bardziej prawdopodobne, że uzdrowienie dokona się. Modlitwa właśnie ma bardzo wielką wartość, modlitwa wstawiennicza. Dzieje apostolskie w rozdziale dwunastym opisują historię cudownego uwolnienia świętego Piotra, apostoła z więzienia, za sprawą anioła, który zdjął z niego łańcuchy i wyprowadził na wolność. Kiedy Piotr przyszedł do domu Marii, matki Marka, odkrył, że wielu zebrało się tam na modlitwie. Czy cudowne uwolnienie świętego Piotra apostoła miałoby miejsce bez modlitwy wspólnoty wierzących? Tego nie możemy być pewni, ale autor dziejów apostolskich dostrzegł powiązanie pomiędzy tymi wydarzeniami. Modlitwa wstawiennicza przynosi zaskakujące efekty. Kilka podamy powodów, dla których należy doceniać znaczenie tego duchowego środka pomocy. Jeszcze jeden obraz z Ewangelii, kiedy to paralityk był niesiony przez czterech. Możemy powiedzieć, że ci przenieśli go nie tylko na noszach tych fizycznych, ale na noszach modlitwy. Cztery osoby, które przyniosło paralityka do Pana Jezusa i spuścili go przez otwarty dach. Jakie są właśnie powody, by docenić modlitwę wstawienniczą? Jakie powody widział święty Ojciec Pio? Po pierwsze, właśnie modlitwa wzmacnia ochronę Bożą. Uwolnienie świętego Piotra z więzienia było spektakularnym przykładem Bożej ochrony. Najczęściej objawia się ona w sposób subiektywny, w postaci takiej bezpiecznej podróży, zadowalających wyników badań, zmiany postawy nastolatków, innych wydarzeń mogących być ilustracją słów świętego Jana Apostoła. Większy jest ten, który w was jest od tego, który jest w świecie. Inaczej mówiąc, nie musimy obawiać się mocy zła tego świata, gdyż właśnie Boża moc jest nieporównywalnie większa. Są takie złe tendencje w świecie, czy działanie złego ducha, złe tendencje w nas, ale Pan Bóg jest mocniejszy od nas. Modlitwa wstawiennicza uwalnia od poczucia osamotnienia. Kiedy inni modlą się za mnie, za ciebie, często czuje się pokój serca wynikający ze świadomości, że ktoś pamięta o mnie przed Panem Bogiem, ktoś modli się za mnie. Możemy to odczuć raz po raz. Święty Ojciec Pio, kiedy jemu powierzano różne modlitwy, różne osoby, właśnie się modlił. Ta osoba poczuła, że w tej trudnej sytuacji nie jest sama, że ten zakonnik, Ojciec Pio, woła za tą osobę.
Modlitwa wstawiennicza umacnia nas w wypełnianiu woli Bożej. Niezależnie od tego, czy chodzi o zadanie podejmowane w rodzinie, czy o posługę wobec braci i sióstr, czy też o nasze miejsce w społeczeństwie, w każdym wymiarze życia potrzebujemy siły, która przewyższa naszą. Modlitwa wstawiennicza otwiera drzwi mocy Pana Boga. Umacnia nas w wypełnianiu i ta osoba, która się modli, i ta, za którą się modlimy. Najpierw modlimy się o wypełnienie woli Bożej tej osobie i także w naszym życiu. Modlitwa wstawiennicza buduje naszą relację z Bogiem i powoduje wzrost także wiary. Gdy słońce świeci i życie toczy się pomyślnie, nasza tęsknota za Panem Bogiem jest przytłumiona, a relacja z Nim łatwo może przesunąć się na dalszy plan. Ale kiedy wisimy nad urwiskiem, już tylko paznokciami niejako trzymamy się krawędzi, naszą uwagę przykuwa ten, który ma moc nas ocalić. Zaczynamy wołanie rozpaczliwe, ufne: Panie, ratuj, by dopiero po jakimś czasie wyznać: kocham Cię. Na początku są może sytuacje trudne, wymagające interwencji modlitewnej. Jak modlić się wstawienniczo? Jak modlił się Ojciec Pio? Na pewno przedstaw potrzebę Bogu. To może być najtrudniejsza sprawa w całej modlitwie, złożenie naszej potrzeby w dłonie Pana Boga, Boga Ojca. Wie Ojciec, że tego potrzebujecie. Ukochana osoba jest chora, ktoś w rodzinie jest uzależniony od alkoholu, narkotyków, komuś grozi utrata pracy, czy jest to drobiazg, czy wielkie zmartwienie. Pan Jezus zawsze spieszy z pomocą. Podobnie jak Maria i Józef ofiarowali Jezusa w świątyni, tak i my oddajemy problemy, troski i potrzeby Bogu, którego miłość i potęga przekraczają nasze wyobrażenie. Możemy powiedzieć: Jezu, Ty się tym zajmij. Nie mów problemowi, czy nie lękaj się tego problemu, powiedz Panu Bogu o swoim problemie. Mamy się modlić w sposób prosty. Mnożenie słów nie podnosi skuteczności modlitwy. Pan Jezus przemienił wodę w wino na prośbę swej matki, która to prośba składała się z czterech słów. Nie mają już wina. Jan, drugi rozdział. Mam przyjaciela, który doświadczył uleczenia z bólu na podstawie modlitwy dziecka, które prosząc Pana Jezusa powiedziało: Jezu, ulecz tatę, pomóż tacie. Proste słowa. Modlitwa ma być szczera. Miłość i współczucie były istotą w posługiwaniu Pana Jezusa. Gdybym nie miał miłości, byłbym niczym. A jeśli nie darzymy nawet sympatią osoby, za którą się modlimy, możemy prosić o miłość Bożą. Panie, udziel mi uczucia Twojej miłości i współczucia do tej osoby.
Kiedy patrzymy na świętego Ojca Pio, widzimy, że on miał takie zmartwienia, co tu jeszcze zrobić, żeby wszystkich uratować, żeby wszystkich widzieć w niebie, żeby wszystkich przywrócić Jezusowi w Jego Kościele. Święty Ojciec Pio zastanawiał się: Jezu, pomnóż cierpienia na mnie, żebym ich mógł widzieć zbawionymi. Zabierz wszystkie moje zasługi. Zobaczcie, święty Ojciec Pio ofiarował nawet swoje, no te wszystkie bóle, stygmaty, nieprzespane noce, różne utrudzenia, cierpienia za biednych grzeszników, za dusze w czyśćcu cierpiące. Mamy modlić się cierpliwie i wytrwale, a więc ilość modlitwy wpływa na ostateczny rezultat procesu wysłuchania. Tak więc sporadyczna modlitwa nie będzie tak skuteczna, jak podejmowana wytrwale każdego dnia, przez miesiąc, przez kilka dobrych tygodni, lat może. A zatem nie poddaj się, trwaj na modlitwie. Modlitwa może być wysłuchana natychmiast, modlitwa może być wysłuchana za jakiś czas, za rok, za kilka miesięcy, za kilka lat, albo owoce modlitwy możemy zobaczyć z perspektywy wieczności, nieba, kiedy będziemy już w wieczności, że Pan Bóg pokaże, że te modlitwy nie poszły na marne, że one zostały zapisane jakby w pamięci, w sercu Pana Boga. Pan Bóg udziela łaski, nie zawsze osoba, za którą się modlimy i sytuacja, nie zawsze właśnie te osoby są otwarte na przyjmowanie Bożych natchnień. Mamy się modlić w sposób jak najbardziej nam odpowiada, Tobie odpowiada. Aby nasza modlitwa nie stała się mechaniczna i nudna, módlmy się tak, jak to dla nas najwygodniejsze oraz zmieniajmy sposób modlitwy. A więc możemy się modlić własnymi słowami, zgodnie z tym, jak doświadczamy siebie w konkretnym czasie. Możemy się modlić modlitwą recytowaną, odmawiając modlitwę pańską, różaniec, litanię. Możemy modlić się słowami Pisma Świętego, wybranymi fragmentami odnoszącymi się do naszych próśb, potrzeb. Jest Księga Psalmów. Możemy odszukać taki psalm, który najbardziej odpowiada na dzisiejszą naszą sytuację. Możemy modlić się kontemplacyjnie, czyli bez słów. To jest tak jak dwojga bliskich sobie osób zakochanych bez słów, jakby trwa przy sobie, tak my trwajmy przed Panem Jezusem obecnym w Eucharystii, kontemplując, czyli mając wolę, serce zwrócone ku Niemu. Możemy modlić się modlitwą uwielbienia w tej różnej, trudnej sytuacji. O nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Panu Bogu w modlitwie z dziękczynieniem. List do Filipian, czwarty rozdział. Możemy zapisać sobie prośbę w notatniku, a następnie każdego dnia przedstawiać je Panu Bogu. A więc spotkaj się z innymi na modlitwie w tej intencji, możesz innych zaprosić jako wyraz twojej miłości do tej osoby. To bardzo dobry sposób modlenia się wstawienniczo. Kiedyś święty ojciec Pio był zapytany: Ojcze, ty się modlisz tak ogólnie za wszystkie sprawy, które ci ludzie powierzają? Ojciec Pio powiedział do tej osoby tak ogólnie do jednego worka, to mówi, to mogę ciebie wrzucić, ale nie prośby moich dzieci.
Ojciec Pio dał do zrozumienia tej osobie, że przedstawia indywidualnie każdą osobę, każdą sprawę. Nie tak ogólnie, Panie Jezu, wysłuchaj tych wszystkich próśb. Miał takie ojcowskie serce, jakby właśnie była to jego sprawa, modlił się za innych. Istotny jest poufny charakter spotkania z Panem Bogiem, ale także z innymi, z którymi się modlimy za jakąś sprawę, osobę. Trzeba nam unikać błędów. Taki podstawowy błąd, gdy mówisz do Boga, co On ma robić, może to przybrać formy żądania spełnienia obietnicy z Pisma Świętego lub właśnie naszych zachcianek. Panie, sprawa, by mój syn przyszedł do wspólnoty, czy inne takie narzucające Panu Bogu jakby rozwiązania, w jakiej formie. Mamy ufnie się modlić, ale też z poddaniem się woli Bożej, bo Pan Bóg wie, co dla tej osoby jest najlepsze. U Boga wszystko jest możliwe, żeby to była natarczywa modlitwa, ale z ufnością i na koniec właśnie z tym powiedzeniem bądź wola Twoja. Pamiętamy, jak Pan Jezus modlił się w ogrodzie w Getsemani. Prosił o oddalenie kielicha, goryczy, męki, ale na końcu dodawał: Ojcze, nie moja, ale Twoja wola niech się wypełni, spełni. Taki błąd jest wtedy, gdy koncentrujesz się bardziej na mocy niż na miłości. Modlitwy ukierunkowane na moc Boga mogą powodować, że spontanicznie podnosimy głos: Jezu, ulecz. Zdarza się, że modlący się wstawienniczo skupiają się coraz mniej na samym Panu Bogu, a coraz bardziej na związywaniu i wyrzucaniu złych duchów, różnych złych nawyków. Jakąkolwiek formę modlitwy wybierzemy, skupmy uwagę na samym Panu Bogu, nie na złym duchu. Warto pamiętać o tak zwanym łańcuchu modlitwy. Możemy powierzać jakby intencje danych osób, parafii, kościoła innym osobom. Czasami mamy komunikatory na telefonie, internecie. Tutaj możemy w sprawie dyskretnie jakby przedstawiać sprawę danych osób w intencji pewnej osoby, czy jeżeli ta osoba chce, żeby przedstawić tą sprawę właśnie innym, żeby inni także wspierać się wzajemnie modlitwą. Ważna zasada, gdy sami prosimy o modlitwę, informujemy także o jej efektach, co będzie pomocne w dalszej modlitwie za nas, że został ktoś wysłuchany albo że dalej potrzebuje tej modlitwy. Modlitwa wstawiennicza oznacza właśnie wstawianie się za kimś, jest modlitwą jednego za drugiego. Dla nas oznacza, że ten, który służy proszącemu o modlitwę, właściwie prawie nic się nie liczy. Człowiek, który służy, jest otwarty na natchnienia Boże w chwili, tym bardziej będzie skuteczna jego posługa. Ważna rola to dobra wola trzech osób. Pana Boga, człowieka, który prosi o uzdrowienie, o modlitwę, tego, który służy.
Gdyby trzy wole dobre się spotykają, no to właśnie jakby efekt modlitwy może być pozytywny. O Panu Bogu nie wątplimy, bo każdy człowiek jest Panu Bogu drogi. Bóg chce mieć zdrowego człowieka, ale najpierw chodzi o zdrowie naszej duszy, naszego zbawienia. Często prosimy o zdrowie fizyczne, ale ktoś chce żyć w grzechu. To właśnie nie jest to dobre rozwiązanie, bo najpierw Pan Jezus uzdrawiał ducha, relacje, odpuszczał grzechy, a później jakby skutek tego, drugorzędna sprawa, przywracał także sprawność fizyczną. Dzisiaj ludzie proszą o zdrowie, ale dalej nie chcą się modlić, chodzić do kościoła, oddawać chwałę Bogu, czytać słowo, żyć według Bożych przykazań i być w Kościele Jezusa Chrystusa, w Kościele katolickim. Ten, który prosi o uzdrowienie, najczęściej ma dobrą wolę, choć często zdarza się, że chce proszący uzdrowienia tylko właśnie w jakiejś jednej dziedzinie, a Pan Bóg chce uzdrowić człowieka całościowo. Człowiek służący modlitwą powinien posiadać dobrą wolę i cierpliwość. Musi mieć na uwadze tylko tego jednego człowieka. Nikt i nic na całym świecie w danym momencie dla mnie nie istnieje. Służbę trzeba pełnić wielkim ukochaniem tego człowieka, któremu się służy, bo Bogu zależy na danym człowieku, na danej duszy, możemy powiedzieć. Modlitwa nie będzie nigdy taka sama. Każdy człowiek jest inny, każda prośba jest inna. Wiemy, że trzeba Boga wielbić, dziękować za tego człowieka, za łaskę jego wiary, przynależności do Kościoła, wielbić za otrzymane sakramenty, wielbić za wszelkie dobro, uznać, że Pan Bóg już tą osobę obdarzał i dalej chce obdarzać swoją miłością i łaskami. Należy mieć ucho nastawione na te specjalne łaski, które Bóg chce udzielić. To Duch Święty ma kierować naszą modlitwą. Jaka powinna być moja postawa? Być posłusznym, modlić się, wsłuchiwać się w natchnienia Ducha Świętego. Być wierzącym i ufającym w prowadzenie Boże, że nawet kiedy się słyszy w swoim sercu pojedyncze jakieś takie wyrazy, o co się mam modlić, czy jakieś nastawienie, to właśnie w tym kierunku iść, o wiarę dla tej osoby. Musi się kochać tego, komu się posługuje. Bez miłości nie można podobać się Panu Bogu. Ma być nasza modlitwa z natchnienia i prowadzenia Ducha Świętego. A więc poprosić na początku: Duchu Święty, pomóż mi modlić się za tą osobę, Ty sam módl się we mnie. Trzeba uważać też, jeżeli ta osoba jest w naszym no, wzroku, zasięgu, przy nas, jak ona reaguje, jeżeli nawet słownie głośno się modlimy, czy półgłosem za daną osobę.
Modlitwa jest piękną sprawą, jest miłością, jest możliwością czynienia dobra. A się możemy czynić dobro słowem, czynem albo modlitwą. Nie da się słowem, nie da się czynem. To na wzór świętego Ojca Pio, który mówił, jestem tylko bratem, który się modli, możemy wołać do Pana Boga. Jest to wielka zasługa. Pan Jezus sam życzył sobie, módlcie się nieustannie, jeden drugiego brzemiona noście, pomagać innym nawet na dystans, przez modlitwę. I Kościół ma być kościołem modlącym się, bo kiedy się modlimy, to właśnie otwieramy się na Pana Boga, na Jego łaskę, przyjmujemy Jego wolę i chcemy pełnić Jego wskazania, być przy Panu Bogu, ale przez modlitwę także być przy drugim człowieku. Dzisiaj tak mało ludzi się modli, dlatego potrzebni są ci, którzy będą się więcej modlić. Może w naszych rodzinach, wspólnotach, parafiach, miejscowościach ludzie zaprzestali się modlić, dlatego ci, którzy wierzą, kochają Pana Boga, Kościół katolicki, na wzór świętego Ojca Pio powinni modlić się więcej, bardziej, może i codzienną Eucharystią, może większą ilością czasu dla Pana Boga i dla drugiego człowieka. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.